Najlepsze uczucie, jakie możesz poczuć na siłowni, to pompa. To słowa Schwarzeneggera z filmu Pumping Iron. Zrozumie je każdy, kto regularnie robi przypinkę w siłownianym lustrze w dobrym świetle po solidnym treningu. Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto choć raz nie zrobił szybkiego zestawu dyskotekowego przed wyjściem ze znajomymi lub randką, licząc, że ktoś zwróci uwagę na nabite ramiona. To działa jak wehikuł czasu, bo dzięki pompie możesz przenieść się z ilością masy mięśniowej kilka miesięcy w przód i wizualnie zgubić kilka procent tkanki tłuszczowej. Nic dziwnego, że dla wielu jest to celem treningu samym w sobie, kiedy krótka sesja pozowania w lustrze potrafi dać tak wiele satysfakcji. Niestety szybko trzeba zejść na ziemię i wrócić do szarej rzeczywistości, bo nim zdążysz wrócić do domu i dopić szejka, po mocnym nabiciu zostaną już tylko miłe wspomnienia. Pojawia się pytanie, czy pompa mięśniowa przekłada się na lepsze przyrosty i coś więcej niż tylko chwilę samozachwytu? Suplementy K F D kupisz taniej z kodem STALOWY. Tym, co sprawia, że robi się tak wielki, twardy i żylasty, jest napływ krwi. Z każdym ruchem zaczyna rosnąć, aż w pewnym momencie osiąga maksymalne nabicie. Mówimy oczywiście o twoim bicepsie po kilkunastu powtórzeniach uginania łokci. Podczas intensywnych skurczów mięśni żyły odprowadzające krew są uciśnięte i przykurczone, a tętnice nadal ją transportują do naszych muskułów. W rezultacie do mięśnia wpływa więcej krwi niż wypływa. Więc na chłopski rozum, aby osiągnąć jak największą pompę, musisz sprawić, aby krew jak najdłużej pozostawała w mięśniach, nie mając dobrej drogi ucieczki. Można to uzyskać, wydłużając czas pod napięciem poprzez zwiększenie liczby powtórzeń lub spowolnienie tempa, czy skracając przerwy między seriami. Wtedy krew nieustannie napływa do mięśni, a częstsze i dłuższe skurcze sprawiają, że nie ma czasu ich opuścić. Każdy na pewno już zauważył, że największą pompę można uzyskać, wykonując dużo powtórzeń. Mimo iż sprawdzanie maksów na ławeczce jest satysfakcjonujące, to w ten sposób twoje mięśnie piersiowe nie napuchną tak bardzo, jak przy kilkunastu powtórzeniach rozpiętek. Osiągniesz jeszcze lepsze nabicie, kiedy spowolnisz tempo opuszczania hantli. Według starej kulturystycznej szkoły przerwy między seriami powinny być krótkie, najczęściej trwając około minuty. Rzeczywiście, po takim treningu wyjdziesz nabity jak autobus do Lichenia. Cała zagwozdka tkwi w tym, czy jest to tylko chwilowy efekt wizualny, czy może lepsza pompa mięśniowa przełoży się długofalowo na większe przyrosty. Tutaj dochodzimy do pytania, które nurtuje chyba każdego, kto ćwiczy. Jak sprawić, żeby efekty były nie tylko na chwilę, ale naprawdę trwałe? Tutaj nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi, bo każdy organizm działa inaczej i właśnie dlatego powstał Klub Stalowej Formy. To miejsce, gdzie wszystko jest dopasowane do ciebie. Od planu treningowego przez dietę, aż po konsultacje z trenerem i cotygodniowe raporty.
W klubie Stalowej Formy można zaplanować nie tylko chwilową pompę na treningu, ale też sukcesy na lata. Potwierdzają to realne efekty naszych podopiecznych, które pokazują, że z odpowiednim planem można naprawdę dużo osiągnąć. Aby zacząć przemianę już teraz, skorzystaj z linków w opisie tego filmu i przejdź na stronę stalowy szok kropka p l. A zanim przejdziemy do kwestii tego, czy pompa ma znaczenie w kontekście hipertrofii, poznajmy inne pozatreningowe metody na jej ulepszenie. Odbijając kartę na recepcji siłowni, przechodzisz obok półek pełnych suplementów. Znajdziesz na nich kilka mniej lub bardziej przydatnych pozycji, które mogą dołożyć kolejny centymetr do obwodu łapy po treningu. Najczęściej spotykamy się z suplementami takimi jak cytrulina, L-arginina czy A K G. Znajdziemy je jako osobny suplement lub w gotowych przedtreningówkach. Aczkolwiek w tej formie zwykle są niedostatecznie dawkowane, więc zdecydowanie lepiej jest kupić je osobno. Najpopularniejszą i najbardziej efektywną pozycją jest jabłczan cytruliny. Większość osób przyjmuje jedną, góra dwie miarki przed treningiem, co jak się okazuje jest niepełną dawką. Maksymalną efektywną porcją cytruliny będzie dziesięć gramów, po których twoje mięśnie eksplodują. Jednakże nie warto z nią przeginać, bo przyjęcie zbyt dużej ilości cytruliny często wywołuje bóle brzucha, co potrafi skutecznie zrujnować trening. Musimy też wziąć poprawkę na to, że jabłczan cytruliny występuje najczęściej w proporcji trzy do jednego z kwasem jabłkowym, więc mamy de facto o tyle mniej czystej cytruliny w opakowaniu. Inną propozycją jest arginina. Jednakże przyjmowana solo będzie nieefektywna, a to dlatego, że jest metabolizowana jeszcze w wątrobie przez enzym arginazę. Inną naturalną opcją na poprawienie krążenia będzie sok z buraków. Jako ciekawostkę dodam, że pompę na treningu bardzo skutecznie wspomagają także leki na zaburzenia erekcji. Przyjąłeś więc końską dawkę i stajesz u progu drzwi siłowni. Teraz pojawia się ważne pytanie, pompować się czy może unikać pompy? W jednym z badań poddano uczestników sześciotygodniowym ćwiczeniom na maszynie do wyprostu nóg. Kilka minut po pierwszej sesji zmierzono objętość ich mięśni, aby ocenić, jak zmieniła się po osiągnięciu pompy. Po sześciu tygodniach treningów i kilku dniach całkowitego odpoczynku ponownie dokonano pomiarów i okazało się, iż osoby, które na początku doświadczyły największej pompy, ostatecznie zyskały długofalowo najwięcej masy mięśniowej. Na papierze wszystko wygląda obiecująco. Wystarczyłoby nafaszerować się garścią cytruliny i pompować łapy na wyciągu, jakby miało nie być jutra, aby zagwarantować sobie maksymalne przyrosty. Jednakże powyższe badanie ma jedno zasadnicze ograniczenie. W żaden sposób nie kontrolowano podaży kalorycznej ani rozkładu makroskładników ćwiczących. A w przypadku hipertrofii oraz pompy mięśniowej jest to kluczowa sprawa.
Osoby, które jadły w czasie badania najwięcej, mogły przecież najefektywniej budować mięśnie. Ponadto wysoka podaż węglowodanów również pozytywnie przełoży się na nabicie w czasie treningu. Nie bez powodu kulturyści na kilka dni przed wyjściem na scenę robią tak zwane ładowanie węglowodanami. Spożywając duże ilości tego makroskładnika, zwiększając zapasy glikogenu i wody w mięśniach, przez co te stają się bardziej nabite. Najbardziej banalnym, potencjalnym wytłumaczeniem wyniku badania jest to, że osoby, które jadły najwięcej, doświadczyły dzięki temu zarówno lepszej pompy, jak i większych przyrostów. W nawiasie dodam, że średnia masa ciała uczestników wynosiła zaledwie sześćdziesiąt siedem kilogramów. Były to więc osoby niewytrenowane z dużym potencjałem do budowania mięśni. Ale to jeszcze nie powód, by odstawić słoik cytruliny w głąb szuflady i więcej po nią nie sięgać. Istnieją pewne mechanizmy sugerujące, że pompa może pośrednio wpływać na lepszą hipertrofię. Powoduje ona opuchnięcie komórek, co z kolei aktywuje tak zwane osmoreceptory wrażliwe na zmiany ciśnienia w komórce. Organizm zaczyna to postrzegać jako zagrożenie dla jej integralności i uruchamia procesy anaboliczne, mające ją wzmocnić. Jednakże nie wiadomo, na ile hipertrofia jest realnie wywoływana przez ten mechanizm. Załóżmy, że robisz serię prostowania nóg na maszynie na kilkanaście powtórzeń do upadku. Czujesz charakterystyczne palenie w mięśniach czworogłowych, potężną pompę i w rezultacie jesteś zadowolony z tego, jak dobrze wchodzi ci to ćwiczenie. Wcześniej natomiast wykonałeś ciężkie przysiady po kilka powtórzeń, po których nie czułeś nic konkretnego, a twoja nienawiść do trenowania nóg wzrosła jeszcze bardziej. Naturalnie większość z nas zaczęłaby kojarzyć odczucia podczas prostowania na maszynie z większymi przyrostami. Tymczasem oba warianty trenowania nóg są oczywiście skuteczne. Typowo kulturystyczne podejście nastawione na wyższą ilość powtórzeń i krótkie przerwy wywołuje hipertrofię na inne sposoby. Taki trening z niższą intensywnością wywołuje wysoki stres metaboliczny oraz nagromadzenie licznych metabolitów, w tym między innymi kwasu mlekowego, odpowiedzialnego za charakterystyczne uczucie pieczenia. Prowadzi to do uruchomienia szlaków regulujących syntezę białek. Ponadto takie środowisko sprzyja wydzielaniu anabolicznych hormonów, jak hormon wzrostu. Efektem takiego treningu jest również niedotlenienie komórek mięśniowych i w efekcie ich opuchnięcie, co jak już ustaliliśmy jest potencjalnym bodźcem do wzrostu. Natomiast nie jest on przyczyną hipertrofii samą w sobie, a raczej jednym z elementów całej kaskady zdarzeń. W każdym razie możemy postrzegać pompę jako pewien wskaźnik efektywnego treningu. Z drugiej strony nie zawsze będzie on adekwatny.
Po pierwsze, wskazuje się, że to napięcie mechaniczne, a nie stres metaboliczny jest głównym i najważniejszym bodźcem do wystąpienia hipertrofii. Wykonanie klasycznych dziesięciu powtórzeń wznosów bokiem będzie bardziej efektywne niż machanie stu powtórzeń, mimo że w drugim przypadku twoje mięśnie płonęłyby żywym ogniem. Skracanie przerw też niekoniecznie będzie najlepszą strategią. Kiedy w pełni zregenerujesz się do kolejnej serii, będziesz w stanie wykonać więcej powtórzeń. Po drugie, każdy mięsień ma inny potencjał do pompowania się. Po solidnej serii podciągania bez problemu zauważysz, że twoje bicepsy mocno spuchły, ale raczej nie będziesz się zachwycać pompą w mięśniu obłym większym. Wcale to nie znaczy, że cała seria, mówiąc kolokwialnie, weszła w łapy, a nie w plecy. Jest to także kwestia indywidualna. Pewnego razu ekipa Warszawski Koks zrobiła zakład między sobą o to, komu najbardziej spuchną ramiona po treningu. Saker zyskał aż dwa i sześćdziesiąt pięć setnych centymetra w obwodzie, z kolei Pączek jedynie niespełna dwa centymetry. Wszystko wskazuje na to, że pompa nie jest tak istotna, jak mogłoby się wydawać. Nie mamy solidnych dowodów na to, że większa pompa równa się większej hipertrofii. Nie musisz sztucznie skracać przerw między seriami czy katować się dużą ilością powtórzeń, byleby jak najmocniej nabić mięśnie. Aczkolwiek możesz ją traktować jako pewien wskaźnik efektywnego treningu. Kiedy podczas ćwiczeń twoje mięśnie mimo wysiłku w ogóle nie chcą puchnąć, a w lustrze zauważasz, że twoja sylwetka jest płaska, prawdopodobnie za mało zjadłeś lub nie zregenerowałeś się odpowiednio. Bo żeby dobrze się spompować, potrzebujesz odpowiednich zapasów glikogenu. Trzeba również potrafić rozpoznać, kiedy i w których miejscach pompa jest pożądana. Na pewno będziesz zadowolony z napuchniętej klaty po wyciskaniu hantli na ławce, ale pompa w prostownikach grzbietu po martwym ciągu nie będzie już niczym przyjemnym. W każdym razie jest to przede wszystkim satysfakcjonujący efekt uboczny treningu, a nie cel sam w sobie. A aby trenować tak, żeby uzyskać maksimum rezultatów, możesz dołączyć do klubu Stalowej Formy i tak jak nasz podopieczny Michał osiągnąć życiową formę. Posłuchaj, jak opowiada o swoich doświadczeniach.
Jaką przemianę sylwetkową przeszedłeś po dołączeniu do klubu Stalowej Formy?
Wiesz co, na chwilę obecną to jest dwudziesty bodajże pierwszy czy drugi tydzień. dwanaście kilogramów mam zgubionych, gdzie w lustrze sylwetka wygląda dużo lepiej, mięśnie są bardziej uwypuklone.
A pamiętasz, jak właśnie wyniki siłowe u ciebie wyglądają?
Widzę, że mogę dźwigać więcej i z tygodnia na tydzień dokładam ciężaru. Jest to tak fajnie zbilansowane, że te treningi dalej sprawiają mi przyjemność, frajdę. Idę na siłownię z, z chęcią, z ochotą.
I pamiętasz właśnie, z jaką wagą robiłeś pierwsze treningi w planie, a jakie ciężary teraz podnosisz na treningach?
Wiesz co, z przysiadem.
No to na pewno. Pierwsze to były gdzieś w okolicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów, a teraz wczoraj, wczoraj sto czterdzieści pięć kilo w czterech seriach po sześć razy.
Poleciłbyś komuś dołączenie do nas, czy raczej uważasz, że działanie na własną rękę tu, tu robi robotę?
No to jest... No oczywiście, że robi robotę dołączenie do klubu, <laughs> bo to, bo to jest de facto tracenie czasu, działanie na własną rękę. A tutaj ma, mam wsparcie w waszej, w waszej postaci, w, bo macie wiedzę, umiejętności, doświadczenie. Dlatego polecam w stu procentach.
Kliknij link w opisie i sprawdź, czy kwalifikujesz się do przemiany z klubem Stalowej Formy. Przyjmujemy tylko czterdzieści osób miesięcznie, więc nie zwlekaj. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.